New era about to snap back. You ain't fitted for it cause you all cap like, hold up. I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up.
Damian Stasiak po K S W dziewięćdziesiąt. No nie tak miała ta walka wyglądać, Damian. Co poszło nie tak?
No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, co poszło nie tak. Muszę najpierw obejrzeć walkę, żeby powiedzieć, co poszło nie tak. Jedynie, jedyną rzecz, co czuję, że trochę za wcześnie została przerwana.
Mhm.
No i tyle. Na pewno cios był celny, bo dostałem na brodę, ale uważam, że mogłem dostać chociaż chwilę jeszcze szansy.
No właśnie, bo to tak wyglądało, że faktycznie po całej tej walce dużo żalu było w tobie o to, że no tak się to a inaczej skończyło.
Czy jest to, no, sędzia podjął decyzję, jaką podjął, choć no, ja ze swojej strony uważam cios celny, cios, który mnie jakiś tam przewrócił, zno-, znokdownował, ale byłem w walce i bym ją toczył dalej.
Masz wrażenie takie, ja wiem, że teraz trudno spekulować, ale gdyby rywal podbiegł, gdyby próbował jeszcze zadawać kolejne ciosy, byłbyś w stanie się wybronić przed nimi, myślisz?
Tak, bo byłem świadomy tego, co się dzieje wokół mnie.
Tak ciężko, jak mówisz sam, teraz oceniać, co w tej walce poszło nie tak, ale tak jakbyś mógł tak na gorąco sam ocenić, który moment taki był może przełomowy, który był najgorszy dla ciebie, który zadecydował o tym, że gdzieś tam się wszystko troszkę rozbiło, jeśli chodzi o te twoje plany, twoje pomysły na tę walkę.
Nie no, co muszę, no, najpierw muszę zobaczyć, jak to do końca wyglądało. Wiadomo, gdzieś tam cios nogi mi się ugięły i no tyle, co można powiedzieć. Jedynie mówię, że
A do momentu tego ciosu, jak oceniasz, jak to tam wszystko wyglądało w klatce według ciebie?
no spokojnie, no, na wygranie walki są trzy rundy i tak zakładaliśmy z trenerami, że, że podchodzimy do tego spokojnie, że pi-, pierwszą rundę nie idziemy pełnym, przepraszam, pełnym ga-, gazem i mieliśmy dopiero przy-, przyspieszać w dalszej części.
Damian, a nie masz takiego wrażenia, że troszkę źle wszedłeś w ten pojedynek? Ja siedziałem przy narożniku twoim, przy twoim trenerze i on mówił: więcej luzu, mniej fizyczności, więcej pamięci takiej mięśniowej, dajesz się ustawiać. Było dużo takich komend w tej pierwszej rundzie nie, ze strony Dawida Pepłowskiego. On to czyta fenomenalnie i, i jak, jak ty się czułeś? Czy, czy faktycznie potwierdzasz to, co, co mówił Dawid Pepłowski?
Muszę obejrzeć walkę, żeby zobaczyć to na chłodno, jak to wyglądało. Ja tam w środku się czułem dobrze, ale no, żeby ci odpowiedzieć na pytanie, to muszę obejrzeć, jak to wyglądało.
Gdy wchodziły te ciosy, e, Adamowi, bo on rzeczywiście dzisiaj parł do przodu, był generalnie tą stroną, która, e, próbowała zdominować ten, e, środek, ty byłeś tą stroną, która kontrowała. E, czy ty czułeś siłę jego ciosu? Bo w-, e, tak wiesz, patrząc z widowni na, na was, wydawało się, że te ciosy nie dość, że są ce-, celne, to jeszcze są bardzo mocne.
Wiesz co, no, poczułem ten jeden cios, który mnie znokdownował gdzieś, no to go poczułem. A resztę gdzieś tam uważam, że w jakiś sposób kontrolowałem, choć no muszę zobaczyć walkę, jak to do końca wy-, wyglądało, żeby tak naprawdę na chłodno, na chłodno odpowiedzieć. Generalnie czułem, że jestem w walce i Walka miała trwać trzy rundy, a nie tyle, ile trwała.
Mhm. Zawsze, gdy zawodnik ma wątpliwości co do tego, czy walka została przerwana za szybko, czy nie, to pada zazwyczaj pytanie o chęć rewanżu. Czy ty byś chciał zrewanżować się Adamowi, gdyby zgodził się na przyjęcie takiej walki?
No spokojnie, no, jest nie jeden za-, zawodnik w tej kategorii. Jeśli nasze jakieś tam drogi się jeszcze kiedyś krzyżują, to będziemy walczyć. Jeśli nie, to niech każdy się rozwija, niech każdy idzie swoją ścieżką. No i tyle. No zobaczymy, co przyniesie czas.
Damian, ty jesteś takim chodzącym spokojem. Czy wygrana, czy przegrana, zawsze z tobą rozmowa wygląda w podobny sposób. Ty jesteś taki analityczny, spokojny, nie wydajesz czy nie ferujesz żadnych wyroków wcześniej, przed, przed obejrzeniem chociażby walki, nawet jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości. No to teraz w takim razie pytanie do ciebie, jakie kolejne kroki? Obejrzysz walkę i jeżeli uznasz, że rzeczywiście według ciebie to przerwanie było za szybkie, to będziecie chcieli składać protest?
Nie, to, to głupota z się składaniem protestu. No to gdzie? No to sędzia jest od tego, żeby przerywać, kiedy on uzna za odpowiednie, nie kiedy ja jako zawodnik. Ja mogę mieć, powiedzmy, kapkę pretensji, że gdzieś tam za wcześnie, ale no to sędzia jest od tego, żeby podejmować decyzję.
Mhm.
Sędzia podjął taką decyzję i muszę się z nią zgodzić i tyle. No,
To może powiem, co usłyszałem tutaj, bo gdzieś taki był, no może nie spór, ale wymiana zdań pomiędzy narożnikami. O, kolega tutaj postanowił przejść inaczej niż wszyscy. Mm, czy nie masz do siebie pretensji o to, że gdzieś kiedy Adam Soldaev podszedł do ciebie po walce, chciał przybić piątkę, no to, to no gdzieś targany pewnie tymi emocjami tego nie zrobiłeś? Masz żal do siebie o to?
no spokojnie, to wszystko są emocje, tak, no. Spokojnie. Nie, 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 jeśli mam ci odpowiedzieć na pytanie, nie.
Okej. No dobrze, co teraz, Damian? E, oglądamy walkę, e, patrzymy, co poszło nie tak, wracamy na salę treningową, czy robimy dłuższą przerwę?
Nie, no wracam sobie i dalej sobie będę dziergał, będę na pewno walczył dalej. Myślę, że jeszcze zrobię nie jedną dobrą walkę.
Okay. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.